Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o pierwszym z źródeł bólu ostrego w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, czyli o bólu dyskogennym. Ból dyskogenny, czyli ból, którego źródłem jest krążek międzykręgowy. Najczęściej uważa się, że proces zwyrodnienia krążka międzykręgowego, czyli tej struktury między kręgami, powoduje podrażnienie zakończeń nerwowych, które znajdują się w tym krążku. Tak się uważa i to powoduje dolegliwości bólowe u pacjentów. Najczęściej taki ból zlokalizowany jest na środku kręgosłupa, czasami promieniuje w niewielkim stopniu do pośladka, ewentualnie do uda. Wówczas, kiedy zrobimy rezonans magnetyczny, najczęściej nie widzimy dokładnie, która jest przyczyna albo który krążek międzykręgowy jest przyczyną te, tych dolegliwości bólowych, bo dyskopatie po prostu występują bardzo często. To, co jest ważne, pacjenci zgłaszają, że zaostrzenie dochodzi w trakcie stania, w trakcie siedzenia, w trakcie kichania bądź parcia. Wtedy ból ulega zaostrzeniu, a położenie się na płasko lub też odgięcie do tyłu, czyli kiedy odciążamy krążek międzykręgowy, powoduje ulgę u tych pacjentów. Z osób, które mają predyspozycję, no to są osoby otyłe lub palące tytoń. To, co jest ważne, tacy pacjenci nie wymagają leczenia operacyjnego. Bardzo Wam dziękuję.